Dobrze, zaczynamy lekcję. To jest gorące czy zimne? E? Nikogo nie ma? Okej, żaden problem. Idę spać. Zrobiłaś pracę domową?
Nie, jasne, że nie.
A.
A? Nauczyciel śpi?
Nie zrobiłem pracy domowej. Nie zrobiłem. A? Nauczyciel śpi. LOL.
Hej, Alex, nauczyciel śpi. Może zrobimy mu prank?
No pewnie.
Okej, zróbmy to.
Dobra, daj mi jedno.
Proszę bardzo.
Dawaj.
Cii.
Gotowa, żeby go obudzić?
Tak.
Trzy, dwa, jeden. Aaaa! Siadać na miejsca! Teraz! Nigdy tego nie róbcie! Dobrze. Lody są zimne czy gorące? Alex, Sara? Lody? Yy, super gorące, gorące, o, takie gorące, o.
Myślę, że są gorące.
Sara, źle. Alex, źle. Za każdym razem wszystko źle, Alex. A. Uciekaj z tego wideo. Muszę uciekać z wideo? Okej. Sara i ja. Czy słońce jest gorące, czy zimne?
Myślę, że jest gorące.
Jest bardzo gorące. Haha, vlogi Jasona są śmieszne. Haha. Sara, dobra robota. Alex, źle! A, Alexa nie ma na tym wideo. Alex, wracaj na wideo! O, o, okej, okej, wracam. Je, już jestem, jestem w klasie. Dobrze, czas na pracę domową.
Nie.
Tak!
Nie, nie chcę robić pracy domowej.
Musisz robić pracę domową teraz! O, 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 e, może nie, nie. Ha, ha, ha!
<laughs> Spójrz na nauczyciela. Uhu.
Ha, ale nauczyciel, ha, ha, o, ha, ha. O. Ej, nie możecie tego robić! Dobra, nie róbcie tego w domu.